Był długoletnim dyrektorem Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Lesznie. Zawsze chętnie współpracował z naszymi dziennikarzami. Przypominamy materiał z 1999 roku z udziałem zmarłego Jerzego Kurzawskiego. Jego pogrzeb odbędzie się 29 kwietnia o godzinie 12 na cmentarzu przy ulicy Kąkolewskiej w Lesznie.
W roku ubiegłym zakład przeznaczył na realizację planu 110 tysięcy złotych. Większą część kwoty na dofinansowanie spółki wyasygnowano z budżetu miasta. Spółka wodno-ściekowa zaoferowała 420 tysięcy złotych, a stacja wodociągowa 1280. Wszystkie pieniądze wystarczyły na pokrycie wymiany sieci wodociągowej w rejonie dzielnicy żydowskiej oraz przeprowadzenie prac łączenia końcówek sieci wodociągowej. Zakupiono także dwufunkcyjny wózek ciśnieniowy służący do czyszczenia kanałów i wpustów. W tym roku przedsiębiorstwo oszacowało wydatki na sumę 200 tysięcy złotych.
Myślę, że najważniejszym zadaniem, które nas czeka w roku bieżącym, to jest kontynuacja drugiego etapu budowy oczyszczalni ścieków. Jest to budowa części biologicznej oczyszczalni ścieków. Inwestycja ta jest bardzo ważna z punktu widzenia miasta, stwarza bowiem warunki dla jego dalszego rozwoju, dla zadowolenia mieszkańców z faktu możliwości dalszego kanalizowania dzielnic naszego miasta. Ta inwestycja powinna zostać zakończona do końca tego roku, przy czym pierwsze półrocze przyszłego roku przeznaczone będzie na kontynuowanie rozruchu technologicznego tej oczyszczalni ścieków.
Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w tym roku korzystać będzie też ze środków pozyskanych z Funduszu Ochrony Środowiska.